Halo? Cicho, cicho! Czekaj, co się dzieje, kurwa?
Ziwo A A.
Drogi panie Spadino, pan nie może się narażać!
Broń, Josil, broń!
Już.
Ale rozpierdol!
Siedmiu, za siedmiu, siedmiu policjantów, roz, sam, sam pistoletem.
Tak?
Sam, siedmiu, siedmiu na... Tak, pach, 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 pach.
To nie.
Chamie, jak jeździsz, kurwa!
Zakładam kamzę. Plecy, plecy, plecy. Sorry, jo się zajebał. Do kogo?
Tu, tu. Co pan chciał? Dwie kawy?
Coś na stresik. Ile się należy?
dwieście, ale tu pan zapłaci do wtraka, dobra?
Nie. Halo, halo.
O, gdzie się spotykamy?
Jest y, u mechanika.
U dychy?
Tak jest. Halo. Cicho, cicho. Czekaj, co się dzieje, kurwa?
Ziwo A A. pięćset
Ej, ale wiecie, o co chodzi, ja serio mam wiksę.
Jest you are my brother.
Bro, <laughs> what are you doing, man? I, I don't understand, but... You know, it's, it's very... Jak jest, kurwa, prawdopodobne, Mork?
Angela, chodź na chwilę.
No.
Ozzy, malejkum salam, o, o co chodzi? O, jak, jak jest prawdopodobne po angielsku? Prawdopodobne. Pro, probably?
Probably, yes. Probably.
Yes, okay. Listen, it's very probably that we are real family because uh, my dad is from Cartoon Man, you know.
What kind of family is this that where a brother doesn't?
Don't fuck. <laughs> Yes, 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 yes. I have. <laughs> Przepraszam tutaj, że zapomniałem, że nie jestem sam. Tak dzisiaj zrobiłem w restauracji i też wydzierałem ryjca, kurwa.
Cześć, Samir.
Cześć, a ty kto?
Angela.
A ty pracujesz już na dyszce?
Mnie zwolniłeś, tak.
No i witam z powrotem w szeregach. Przepraszam cię, Angelo. Halo!
My jesteśmy dopiero przy więzieniu.
Dobra, jedźcie, no, jedźcie, tak, tak, tak.
To ty będziesz na mechaniku? Na dychę?
Tak.
Chcecie zagrać w filmie?
Jakim?
Byś się, ty byś, ty byś się nadawał, byś zagrał takiego żula w Kevin sam w domu. Pasuje to, czy nie?
Kurwa.
Co?
Po pierwsze, stary, tłumaczę wszystkim. Nie jestem żulem, to jest przykrywka, jestem inkoguto, kurwa, jestem łowcą kosmitów z Neptuna.
No wiem, że jesteś łowcą kosmitów, spotkałem cię już.
No właśnie, kurwa, to czemu go od żula wyzywasz jeszcze?
Ale nie wyzywam od żula, ty! Zaproponowałem, kurwa, rolę jako żula, co to kurwa?
Rozumiem, rozumiem, kurwa, stary.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Żyłka pierdolnie zaraz komuś, spokojnie, panowie.
Nie no, ja się nie denerwuję. Przepraszam, bo...
Sperma, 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 sperma.
Co się dzieje, kurwa, z tym?
Macie jakieś zniżki?
Za łowca dwadzieścia pięć, sto procent zniżki standardowa.
Angela, to są moi ludzie.
Dobra, niech ci będzie.
Przepraszam, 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 halo? Halo, halo?
O, przyjechała ekipa filmowa.
Czy, Czy to Sherlock i Holmes?
Kurwa, co jest?
Czy to pan Sherlock i pan Holmes?
To jest moja ekipa filmowa.
Proszę uśmiechnąć.
A, do Spadlina, czy on żyje.
Już
Wszystko gra, żyjesz?
Tak, już ci wysyłam.
Dobra, dobra, dobra. Spadino ma za G P S-a, o, zbierzcie się wszyscy już.
Dobra.
Właśnie nie wiem.
No nawet też właśnie nie wiem.
O, witam.
Są reklamy Fortnite? To właśnie nie wiem, o co chodzi.
Tak, tak?
Słuchaj mnie, kurwa, staruchu. Weź jakiś browara tutaj dla szefa wyciągnij z lodówki, że jak przyjadę, to już...
Tak, panie prezesie, tak, tak, tak.
to już się um, ryja zamoczę.
Szor, szoruj tym mopem tam, e, bo powiem szefowi, co robiłaś.
Ała. Co robiła?
No, daj spokój, gadają, kurwa, siedzą na jakichś Instagramach, nic nie pracują, ja się za nie wezmę, ja w szkole.
Poproszę kontrolny Ta? Zajmiesz się nimi?
Paznokcie, paznokcie im w głowie i pedikir, manikir. A ja mówię, jak, jak się, jaki pedikir, manikir, czy ty mnie obrażasz?
Nawet nie wiem, co to znaczy, ale to chyba
Tam jest mop, a tam jest wiadro! Wodę tylko wylej!
Dobra, dobra, ja zaraz będę. Przypilnuję tam porządnie.
No.
<laughs>
Kurwa.
Seriously?
Dobra, zbiórka.
E, już, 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 już.
Biura. Się kurwa znasz na kolorach jak...
Amirku?
Tak?
Cześć, do zobaczenia.
Kiepasa?
Zimniusie. Kiepasa?
Kiepasa?
Dobra, wsiadaj, David, wbiję ci.
Chce ktoś jechać ze mną, yy, pomóc się ubrać?
Ja ci podrzucę.
Nie podrzucisz jej teraz, chodź.
Eee, Ale, ale pomóc ubrać, no to nie mogę?
Ale my mamy przecież chyba coś do roboty.
Kurwa.
Czekajcie.
Wsiądziesz, panie kierowca, czy nie, żeby...
No czekaj no! Kaleson do tyłu.
Pasuje?
Ja bym chciał, ale nie mogę.
No się kurwa tam.
Angela, od dzisiaj jest wentylek.
Ja bym chciał.
Knorbi, dziękuję bardzo tutaj za kontynuowanie subgifcika.
Dobra. Jaki jest plan?
I nic, no masz wbite, no jedziemy.
Ale będzie co będzie?
Hołotą mnie jest.
No co mam, skąd mam wiedzieć, no jest... Kurwa, no co, co będzie?
Co będzie, co będzie?
No,
Co będzie, co będzie, co będzie? No kurwa, G P S od Spadino, nie wiem co ma być. A co będzie?
Co będzie?
Nie mogę jechać, a przebrać? No nie mogę z koleżanką jechać? Nie mogę z koleżanką jechać? Nie, nie mogę z koleżanką jechać?
Kurwa.
Może to jest pogoń za niczym, nie? I to jest błędne myślenie.
Helka, Helka się tu kręci, więc chwilę jeszcze przeczekamy.
To ja się już chowam za biurko. Kurwa, oni nam dadzą kiedyś spokój, bo bym chciał wrócić do normalnego życia, wiesz?
Że póki ich nie zajebiemy wszystkich, póki ten brat, z tego co mówił ten... Z tego
Przepraszam, że wchodzę Słowo.
Trzeba zajebać decyzyjny.
Przepraszam, że wchodzę w słowo. Ty, ty jesteś z jednym człowiekiem?
Nie.
Bo ten, tam jeden tylko na schodach stał.
Tam jeszcze jeden biega.
Może my zejdziemy, to ja idę stanąć.
I tu jeszcze biega.
Jak chcecie,
Chodź, chodźcie, no to dwie osoby wystarczy.
Pięciu jest.
Jak coś, to dzwońcie.
Dwóch. To ja też idę się ustawić.
Kurwa mać.
Helka, uważaj, spadj i chowaj się. Chowaj się.
I głowę nisko, gleba, gleba.
Kurwa, ej, o kurwa!
Dobra, wypierdalam stąd. Helka, kurwa, lata.
Ty te pociski normalnie się przepier...
O, kur... o kurwa.
Co oni napierdalają w blachę?
No i normalnie się przepierdalają, a David tam leci. Gieras, dziękuję bardzo.
Bohater, bohaterowie nie noszą peleryny.
Gierasik. Patrz, bohatera! Przepraszam, wiem, że nie powiem mieć do śmiechu, ale kur... Dziękuję bardzo za supika. Gieras, to czwarty miesiąc.
Ej, dobra, bohater spadł, kurwa, z dźwigu.
Patrz, patrz, patrz! Niezły z siebie bohater, kurwa.
No.
Dobrze, że żyjesz.
Cicho bądź, cicho, da, żyję, żyję, cicho.
Napierdalają się, wchodzą chyba.
Gdzie?
Gdzie?
Chodźcie na dół, chodźcie na dół.
Mamy tyramizę?
Da, zaraz, zaraz.
Kurwa, ten kartel ma pewnie auto namierzającą R P G, a wy nawet wytrychu nie macie pogu.
Tu nie, tu nie, Ozzy!
Tędy nie wejdą? Ja pierdolę.
Kurwa, no tu masz helikopter, czym chcesz się strzelać?
Chciałem zobaczyć, czy ktoś nie kurwa, z drugiej strony.
To jest.
Ja się wkurwiłam.
Przepraszam, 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 nie mogę.
Kurwa, widzę.
Kurwa, mam strzelać w helikopter?
No właśnie nie wiem, czy jest...
No chyba nie ma sensu.
Na taki dystans.
Nie ma sensu, nie ma sensu.
Kurwa, ej, po szybach lecą, ty trafić nie możesz, Kurwa.
Uwaga, uwaga. Nic wam nie jest?
Ja jestem git.
Ja rozpierdalam długą ten helikopter chyba.
Co jest kurwa?
Obstawiajcie te i te wyjścia, Josi, stój tam.
Idę tam.
Kurwa, co jest?
Czterech gości z długą bramą weszło. Tym, co
Czterech gości z długą bramą.
Od prawej jakby za nami, pod nami.
Lewa czy prawa?
Prawa jak wyjdziesz.
Czyli tutaj.
Cztery długie. Nie, nie, tędy nie wyjdziesz. Tu i w prawo. Kurwa.
Pod nami.
Na dole!
Cofka, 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 no wejdźcie.
Cof.
Kurwa.
Ja muszę zajarać.
Tiramiza!
Trzymajcie ich tu na blisko, kurwa.
Kurwa, kam zakładam, czekaj.
Ja, Samir.
Otwieraj to, ja ci już daję.
Głowy nisko.
Masz, a ty otwieraj to.
Nie widzę. Nie ma tu.
Co jest?
Pod nami, pod nami, pod nami.
Niech oni wejdą na blisko może.
Box!
Ty mnie nie zblokuj tu czasami.
Pod nami.
Odsuń się, odsuń się.
Pozbieracie nas, przyjedź, najwyżej nas będzie zbierał w razie W. Bo kurwa, tu jest gorąco.
Kurwa, chyba naszego zajebałem.
Plecy, plecy, naprzeciwko tu będą przeszli.
Naprzeciwko.
Ja chyba zajebałem yy, twojego.
Dwóch po schodach tu wchodzi.
Otwieraj ktoś.
Z drogi, panie Spadino, pan nie może się narażać.
Wchodzą!
O kurwa, jak z tej długiej napierdalają. Za minus jeden.
Wycofaj.
O,
Pomieszczenia, bierz go i wycofaj do pomieszczenia.
Bierz go, bierz go, bierz go, Samirko!
Go, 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 go!
O, dobrze miałem kamizelkę.
Mogę cię długą- Mogę cię długą wziąć?
Bierz, bierz, bierz.
Widzę.
Ja myślałem, że oni nas tylko z helki straszą, a nie, że się wpierdolą.
Zielony, jesteśmy u góry, kurwa,
O!
Trzymaj się, Samir.
nas.
Kurwa, ile to...
Drzwi zamknięte są jak coś.
Dobra, czterech chłopa nam wchodzi tu na górę.
Kurwa.
Dobra, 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 dobra.
Samir!
Co jest?
Kurwa, co jest z nim? Co jest z tobą?
Git, dostałem kamizelkę, dam radę, brońcie, brońcie.
Meta, meta, meta.
Jedę z kalesonem.
Jeden przede mną, jeden przede mną, jeden przede mną.
Uważajcie.
<laughs> Wziąłem kamizelkę.
Dobra.
Dobra, nie, bo wuja drzwi...
Kurwa, z czym my walczymy?
Masz się?
Tak, tak, <laughs> tak, będzie dobrze.
Ja sprawdzę, ja sprawdzę.
Już wzięli, już wzięli.
Kurwa.
Dobra, żebyś nie krwawił.
O kurwa.
Trzymaj się. Wchodzą, wchodzą, wchodzą! Głowa nisko!
O kurwa!
Jebło co?
Co jest kurwa?
Balkon, balkon, balkon za nami, balkon za nami!
Ja mam na sobie, Josil, kurwa, z dziesięć kamizel. Broń, Josil, broń! O kurwa mać! Gdzie policja, kurwa, <laughs> jest w takich momentach? Ale nam najebali, kurwa, ty. Grzałę jaram? Ej, bez kitu, dziękuję bardzo. Jakby, jakby to dostrzegliście, dziękuję ci bardzo.
Ja mam dzieci, córkę mam.
Ja pierdolę.
Judytko, tatuś cię kocha.
Zachciało się wam szefa porywać, kurwy.
Eee, umieram.
O. Czy każdy jest cały?
Spokójcie się z tym. Kaszkiecik, kurwa, co robi?
O kurwa. Ale już go dawno zamknęli.
Davy!
Dawidku!
Samira, gdzie jesteś?
Lewo, lewo, lewo.
Eee, tutaj.
Samira?
Pomocy.
A.
Podnieś mnie.
Dobra, zabieram cię, Samir. Idziemy.
Cholercia.
Co tu się podziało, powiedz mi?
Nie wiem, kurwa. Zaczęli strzelać z tego heliko <coughs> helikoptera. Nagle wyjechali z długą.
No my żeśmy tu jechali, to dwa balery nas ostrzelały po drodze, nie?
Dobra, panu co dolega? Halo?
O kurwa, to jest nasz?
Przedramię dostałem.
Sorry, to ode mnie dostałeś.
Proszę, kamizelkę.
O, draśnięcie tylko, panie medyku.
No, bo specjalnie właśnie nie, ch nie chciałem cię uszkodzić. Koka?
Kurwa.
Nie.
Dobra, ja to szybko Oczywiście przyjmuję, przymywam to yy, i zakładam opatrunek w jałowej i, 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 i to będzie na tyle.
Inna? Czy to ten medyk, co życie każdemu uratuje? Panie medyku, miałem kamizelkę, <laughs> ale tak mnie gniecie w płucu, że naprawdę...
Sami, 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 Kamizelkę pan Już, już, już panu zdejmuję tą kamizelkę, już zdejmuję, już zdejmuję, już zdejmuję, już zdejmuję, już zdejmuję. Spokojnie, spokojnie.
Panie medyku, Może zładujemy ich wszystkich i gdzieś pojedziemy w bezpieczne miejsce.
No. E, a tu nie jest bezpiecznie? Znaczy się wybuchy były.
No nie.
No.
Tu jest niebezpiecznie.
E, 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 dobra, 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 dobra. Co się odbił? Dobra, już tutaj tą kamizelkę oczywiście zdjąłem, e, przesmarowałem maściami, dałem tabletkę przeciwbólową, wszystko, lecę dalej.
Dobra, dziękuję, niech się pan nimi zajmie.
Mhm.
Wszystkie auta wysadzone są.
Wuja weź, wuja weź
Weźmiecie mnie na kolana?
Co?
Zaraz auto przywieziemy.
Podejdź ktoś tutaj.
Ja mam broń, zabierzcie mnie.
Trzymaj.
Dobrze, jadę już.
No weź mnie.
Tam jeszcze jeden jest.
Odjedźcie, odjedźmy stąd.
David, wziąć się.
Bierzcie, no bierz go, David ma kurwa M cztery, no cię pytasz, czy go wziąć.
Policyjną.
Chodź tu.
Bier go.
No stój, kurwa. Przysięgam, pierdolę.
Jak stój, no ty kurwa umiesz brać ludzi?
Karetka, dobra.
A tam widziałem psy przed tymi, przed wjazdem.
A, spierdalamy stąd.
Halo, Andrew.
Ale oni mają fury, kurwa.
E, mamy na razie W pubie jak coś.
No wuja, nieźle, nieźle. Panawuję, panawuję.
Szybki.
Uważaj!
Jedź, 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 jedź!
Czego on strzela?
Uciekamy policji właśnie.
I don't understand,
Głowa nisko.
Nisko, głowa nisko.
Ej, dobra.
W razie czego możemy, tak, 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 w razie czego, ale jeszcze nie.
nich wszyscy?
Ale son, będziesz mnie musiał puścić, pamiętaj.
Ja wiem.
Albo ja się puszczę, ja się puszczę.
Ty, Ozzy, pamiętaj, żeby się puścić.
Dobrze. Zawsze się puszczam.
Ja pierdolę, mamy.
Dobra, y...
Słuchaj, robimy tak.
Dobra, jadą.
Jeśli co, przyjdzie co do czego, wypuść nas,
Nie wychodźcie przed kierowcą, tylko pamiętajcie o tym.
Odwrócimy ich uwagę. Wy uciekniecie, Samirze. Zabieraj spalino, jedźcie. I Butcher też by mógł uciec, bo wiesz.
Ja mam memkę, nie, dobra, ja muszę, ja muszę się bić do końca.
No właśnie.
Ja też, ja też mam długą, no spokojnie.
Dwie, także może się rozdzielimy.
I nie mam, ja nie...
Ej, gdzieś tu.
No,
Nie, jeszcze jedź, jeszcze jedź.
policja nas ściga.
Wiem, wiem.
Kurwa. Nie, żadna misja samobójcza, zaraz będziemy ich kurwa po prostu czekamy na odpowiedni moment,
Mykie, dziękuję bardzo sobie z Prima.
Ja bym ich najebał.
No nie krzyczcie tylko o tym, że ich najebiemy.
Ta, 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 no pewnie.
Wszystko słychać, kurwa.
Chce ktoś cukierka?
Jedź za, jedź za sygnałem.
Macie Cukierki.
Ja, ja chcę!
Ja też da, dam jak coś.
Ja bym poprosił.
Nie jarać w aucie, nie jarać w aucie.
No, można, tylko ci co na rękach to wiesz.
Mam problem.
Kurwa, nie wiem, czy do miasta jechać z nimi, kurwa, bo w mieście może być więcej.
Jakąś
Ich więcej może ich być, no.
Ej, ja bym to jak najszybciej rozwiązał.
Rozwiązał chyba, nie?
Chociaż mnie boli, ale muszę.
Mogę. Mogę, mogę dać znać Andrew i Adrian, że pod pubem czekali czy coś.
Gonią. Nie mogę teraz. Tak.
No to co, próbujemy?
Chyba trzeba będzie.
Chyba ta.
Tylko w którym miejscu?
W jakąś uliczkę.
Czekajcie, jeszcze, jeszcze, dajcie chwilę jeszcze, dajcie chwilę jeszcze.
Tu w prawo może. Tam jest ta brama taka.
Bo tu kurwa z przelka idzie to łeb boli.
Kanał burzowy może wiedź i te, w te tunele tam.
O.
Dycha.
Halo!
Przyjebał, przyjebał.
Samirku, bo tu jest dużo policji.
No ja mam na sobie policji.
Wuja gonią.
Ty masz kurwa klamę, więc uspokój się, a my mamy długą.
To jest najlepsza okazja, to jest najlepsza okazja.
Krzy krzyczą do mnie,
Gdzieś na domku
Póki, póki jest, póki jest jeden radiowóz, na rondo, na rondo.
Tak, na rondo, W prawo, w prawo.
Następna w prawo.
Dobra, dobra,
W prawo i w lewo.
Pamiętaj Ozzy tylko.
No.
Kaleson, ty nic nie rób, dobra.
Ja nic nie robię. Ja cię puszczę w odpowiednim momencie po prostu.
Tak, ja, ja sobie, ja nie, ja sobie, ja ci się wy, wyszarpnę ci.
Za, bu- za, za, za budynek jadę, za, za.
Dobrze, aha, dobra, okej.
Tak, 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 tutaj.
Dobra, i wysiadka.
I kierowca jak wysiada, to my wysiadamy.
Już.
Ale rozpierdol! Chyba wszystko, chyba wszystko zawijamy. Czy nie wszystko?
Leżą, leżą, zostaw ich, spadamy stąd.
Do radiowozu, Ozzy, do radiowozu.
Na górze jeszcze, na górze jeszcze.
Spadamy, jedź radiowo.
O kurwa, sorry, sorry.
O kurwa.
Biegasz, kurwa. Z...
Wskakujcie, wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj. Andrew.
Jeszcze nasi tam leżą, trzeba nasi zebrać.
Dobra, dobra.
Kurwa, nie mam amunicji, bo nie mam
Policjant przy nasz... Po prawo tam leży, po prawo przy aucie gdzieś.
Leży na tym, leży na górze tam ode mnie.
Wszyscy nasi zbierajcie, zbierajcie.
Więcej policji przyjechało.
Dobra, spierdalam.
Spierdalamy.
Do furii.
Czekaj.
Psy, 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 psy.
Kurwa.
Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj.
Do fury, do fury, do fury.
Wsiadaj, Samir! Do bagażnika!
Z drugiej strony musisz.
No kurwa.
Szybko, szybko, bo raptor jest. Z drugiej strony.
Za daleko. Dobra, dobra.
Dobra, siadę.
Jazda, jazda, jazda!
Już otwiera, dobra.
Weź go wyjmij, kurwa.
No chłopie, podchodzisz.
Co?
Już się wyjąłem sam. Sorry.
No właśnie.
Jeszcze jedna fura się przyda.